No i przyszło nam porozmawiać o bardzo poważnych sprawach. Mam duży żal do policji za jej podejrzliwość. Podejrzliwość policji powoduje, że wiele ważnych pytań, często retorycznych, pozostaje bez odpowiedzi. Choćby to, w województwie lubuskim drogówka zatrzymała do rutynowej kontroli pojazd mechaniczny, auto. Alkomat wykazał 0 promila w wydychanym, ale policjantów zastanowiło, że kierujący pojazdem mentalnie operował na wyższych poziomach. Nie miał pojęcia, skąd jedzie i dokąd. Brak odpowiedzi na te pytania wzbudził w policjantach podejrzenia. Dlaczego podejrzenia? Przecież są to pytania, na które żaden, nawet największy filozof nie udzielił do tej pory zadowalającej odpowiedzi. Skąd jesteśmy, dokąd dążymy i czy tam, skąd przybywamy, jest lepiej niż tam, dokąd zdążamy? I dlaczego jest tak, a nie jest inaczej? Życie, szczególnie na drodze, jest wiecznym ruchem, nierzadko drogowym. Być może kierowca wyruszył w drogę, by szukać odpowiedzi na te pytania. To prawda, policjanci znaleźli w skarpecie kierowcy amfetaminę, ale miała mu ona pomóc w poszukiwaniach odpowiedzi. Kierowca tłumaczył, że to lek na apopleksję, czy tam dyskopatię, czy paralotnię, nie pamiętam. Chciał, żeby się policjanci odczepili, ale policjanci nie. Mógł kierujący, nie wiem, powiedzieć, że to proszek na grzybicę, a on jest chory na żółtą ospę. Jego stan po amfetaminie uwiarygadniałby taką odpowiedź. Smutne. Być może drogówka udaremniła dotarcie do odpowiedzi na najważniejsze dla ludzkości pytania. Policjancie, zanim zatrzymasz auto, zastanów się, kurczę.